Jedziemy na pastwiska do dzieci naszych kochanych. E, jedzie Iwona, jadę ja, e, jedzie Natalia i jedzie Agnieszka oraz jadą dwa pieski. Proszę o imiona.
Wika i Lulu.
Tak. A nasze koniki, no widać o już tam na górce, na wypasie.
Szukaj koni.
No od Tary mamy jedenaście kilometrów do naszych pastwisk.
Jak rodzice.
Oczywiście tu są barakowozy, całodobowo tutaj mieszkają razem z końmi ludzie. To jest normalne, nigdy w życiu nie zostawilibyśmy naszych koni samych.
Jak dasz tam, to zobaczysz konie. Nie na mnie, tylko jest tam.
Na początku to było strasznie, no ci, którzy przyjeżdżają do Tary, to wiedzą, że mamy bardzo porządny ciągnik pod tytułem sześćdziesiątka, gubi częściej, częściej niż mój patrol, ale naprawdę taki biedny, biedny. No i na przyczepę takie potężne, potężne, duże te baniaki tysiąclitrowe, to dwa się mieściły. No i stary woziliśmy wodę, ale po drodze ta woda się wylewała. Czasem było tak, że ciągnik nawalił. Były sytuacje, kiedy taki baniak, bo tu jedziemy taką polną drogą z dziurami, że zsunął się taki baniak, woda się wylała, masakra, konie zdenerwowane czekały na wodę. W związku z czym zainwestowaliśmy, no dzisiaj mówię, w nie swoją ziemię e, i zrobiliśmy trzy odwierty głębinowe i mamy swoją wodę, agregat i kiedy tylko konie chcą, to mają do oporu wody. E, ja mówię w nie swoją ziemię, a może to właśnie jest ten znak, że, że ta ziemia będzie nasza, że spadną mi pieniądze z nieba i kupię tą ziemię, żeby była już taka pewna dla moich dzieciaków.
Nie. Ale zrobiło to?
Jesteśmy. No.
Jaką burzę.
No, Holender, no szkoda, no ale...
Chodźcie, chodźcie, myki, chodźcie. One tutaj się poruszają z zawrotną szybkością.
Mm. Tak.
A gdy mają na ich dróżce,
Ślimaczym tempem.
Mhm.
zobaczyć na bok.
To co, ale Dawid przybiegnie, to wszystkie przybiegną.
Będziemy nurkować.
Patrzą, co to za duża mucha lata im tutaj.
Ech. Nie, idą. O, byka nie było.
Chcesz zawołać konia? Włącz drona. <laughs>
Mm. <laughs> No jak się patrzy. Taki podszyfrowany jest.
To Dawid.
No.
Znaczy nie, przepraszam, Dawid jest tam dalej. Ja tam do go popatrzę.
Ale biegnie za nim.
Pogoń go, pogoń, wszystkie pójdą. <laughs> A dzieciaki, popatrz jak lecą za dronem. Kiedy diabeł, jakieś białe lata nam tu.
Mm.
No wszystkie biegną za dronem.
Bo konie są bardzo ciekawskie.
Mhm.
Luna jest porządna, ona nie biegnie za dronem. Nie wiem.
Patrzcie, co robi ten pierwszy.
Tak, no bo jak uciekasz, to koń tym bardziej pogoni, bo jest ciekawy. Stój spokojnie, nic się nie dzieje.
Mm.
Przestało latać, bo tyle się straszy.
Ładnie to tak się nie Trudno to jest, ale nie poprawił wółek też. Słuchaj, nie rwij mi portki. A ty będę przynajmniej tego? Ej!